Minęła dwunasta.
Nie piętnuj, pomóż. Kampania finansowana z budżetu gminy Ostrowiec Świętokrzyski ze środków Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Witam w kolejnej z rozmów naszego cyklu Nie piętnuj, pomóż. Dziś moim i Państwa gościem jest ośrodek leczenia Nasz Zapał, ośrodek leczenia alkoholizmu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Po drugiej stronie proszę się przedstawić naszym słuchaczom.
Dzień dobry, Szymon Zapała, terapeuta w prywatnym ośrodku leczenia alkoholizmu Nasz Zapał. Dzień dobry jeszcze raz.
Chciałabym zapytać o taką ważną rzecz i poruszyć dzisiaj temat właśnie ośrodków.
Tak?
Jaką rolę pełnią w leczeniu alkoholizmu? Jak działają takie ośrodki? Bo zakładamy, że osoba, która ma problem, trafia do takiego ośrodka niejednokrotnie, nie wiem czy z własnej woli, zaraz będziemy to ustalać, czy z woli rodziny.
Tak.
Jak wygląda leczenie, jak wygląda u was przynajmniej takie leczenie osób z problemem alkoholowym?
Mhm. Tak, jesteśmy ośrodkiem małym dla pięciu, sześciu osób. Uważamy, że w takiej grupie terapeutycznej pracuje się najlepiej. Często osoby, które do nas przychodzą, podejmują tą bardzo ważną decyzję same. Czyli doszły do takiego momentu dna w swoim życiu, że zauważyły, że ten alkohol niszczy ich życie i postanowiły coś zmienić. U nas osoby przebywają dobrowolnie, nie ma nic na siłę, nie ma tutaj osób z nakazu sądowego. Są to po prostu, tak jak wcześniej wspomniałem, osoby, które chcą coś zmienić w swoim życiu i w tym właśnie im pomagamy. Pomagamy w tym, aby zrozumieli, że przede wszystkim są chorzy na śmiertelną, niebezpieczną chorobę, jaką jest alkoholizm, i pomagajmy im również po terapii, czyli w każdej chwili, kiedy poczują tak zwany głód alkoholowy, mogą do nas przyjechać, nawet zostać na noc. Co sobotę organizujemy meetingi, wieczorki abstynenckie, a w niedzielę mogą przyjeżdżać do nas z rodzinami i również wtedy są jakieś omawiane ćwiczenia grupowe. Pomagamy również rodzinom osób uzależnionych.
Na jakim etapie osoby do was trafiają? Czy to jest ten etap, yy, znaczy ja sobie tak wyobrażam, kiedy one do tego dochodzą, ale czy wchodzi w to na przykład ten syndrom odstawienia?
Tak?
Czy to już musi być tak jakby po tej farmakologicznej formie leczenia?
Mhm. Już, już wszystko tłumaczę. Często mówimy, że osoba musi sięgnąć tak zwanego dna, czyli zobaczyć, że coś się z nią dzieje, na przykład po odstawieniu alkoholu. Nazywamy to zespołem abstynencyjnym, czyli dochodzi do drgań, wymiotów, biegunek, no różnie organizm reaguje na to odstawienie alkoholu. Osoby się czują po prostu bardzo źle, tak? Zostały zatrute alkoholem i wtedy profesjonalnie oferujemy również odtrucie alkoholowe, tak zwaną detoksykację, i mogą te osoby do nas również trafić, aby po odtruciu na przykład zostać już dalej na terapię. Tak? Czyli odtrucie jest takim momentem, gdzie my pomagamy, aby ta osoba zeszła bezpiecznie, tak to nazwijmy, z tego procentu, ponieważ trzeba wiedzieć, że w tej chorobie jest takie coś jak padaczka alkoholowa, czyli występuje ona bardzo często też przy odstawieniu alkoholu przy długich ciągach i tutaj my oferujemy bardzo profesjonalną pomoc medyczną przy takim właśnie niebezpiecznym odstawieniu ciągu alkoholowego, przerwaniu ciągu alkoholowego, tak to nazwijmy.
Jak długo trwa przeważnie taka terapia? Czy to są już przypadki indywidualne, czy taka, taka no nie jest to izolacja, do której zaraz dojdziemy, bo chciałabym, żeby też pan tak jakby porównał tak jakby izolację tą przymusową, a dobrowolną.
Tak. Mhm.
Jak długo trwa taka terapia w ośrodku?
Podstawową terapię realizujemy w terminie dwudziestu do dwudziestu pięciu dni. Jest możliwość przedłużenia pobytu na miesiąc czasu. Realizujemy również terapię nawrotów, która trwa do dwóch tygodni, czyli to jest terapia tak zwana po terapii. A jeżeli chodzi o izolację, to na przykład niedziela u nas w ośrodkiem, w ośrodku jest dniem dla rodzin, czyli od godzin porannych mogą przyjeżdżać rodziny naszych pacjentów i przebywać z nimi tutaj u nas w ośrodku, gdzie mamy piękny ogród, mamy tutaj wszystko dla rodzin, również, również gry i zabawy zagwarantowane, jeżeli są dzieci. Czyli nie izolujemy całkowicie osób od, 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 od najbliższych zwłaszcza, bo uważamy, że wsparcie najbliższych jest bardzo potrzebne. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj przebywają osoby, które są dobrowolnie, tutaj chcą same coś zmienić i, i, i takie wsparcie jest potrzebne w tym momencie, aby no, poczuć, że jest szansa na odbudowanie na przykład relacji rodzinnych, bo wiadomo, że przy spicie te relacje są po prostu bardzo często niszczone i no, no i trzeba wielu, wielu, wielu lat, czasami nawet, żeby odbudować to zaufanie, ale to też omawiamy tutaj podczas terapii.
Rozumiem. I podczas terapii, podczas tych dni, o których pan mówi, tak jakby z pominięciem niedzieli, kiedy to faktycznie przyjeżdżają rodziny, co takiego się dzieje?
Tak? Mhm.
Wy rozmawiacie, czy tutaj największym sukcesem jest to, żeby ta osoba odeszła od swojego dotychczasowego życia, miała chwilę dla siebie, odeszła od swojego towarzystwa, czyli tak jakby z dobrej woli wyasymilowała się z tego, w czym wcześniej przebywała?
My bardzo dużą uwagę przywiązujemy do ćwiczeń umiejętności funkcjonowania w trzeźwym życiu po, po terapii. Opieramy się także na sprawdzonych wzorcach innych autorytetów w dziedzinie leczenia uzależnień, ale podczas procesu wychodzenia z nałogów wspieramy osoby uzależnione oraz ich rodziny zarówno podczas terapii, jak i po, po jej ukończeniu. I stawiamy na maksymalną intensywność terapii leczenia uzależnień od alkoholu, skłaniając do kompleksowej pracy, ale przede wszystkim nad sobą. Czyli to chodzi nam głównie o to, że osoba, która wychodzi od nas z terapii, jest przygotowana na to na przykład, jak poradzić sobie w momencie głodu alkoholowego, bo trzeba wiedzieć, że głód alkoholowy występuje w momencie Również po terapii, tak? Na, na przykład niektórzy mają wyzwalacze wewnętrzne, e, jakimi są uczucia i na przykład na niektóre uczucia reagowali wcześniej alkoholem i, i my podczas terapii szukamy rozwiązania, co zrobić, aby, aby nie doszło do ponownego zapicia. Natomiast niektórzy mają wyzwalacze zewnętrzne, jak otoczenie, jak osoby, jak sam widok na przykład alkoholu i tutaj też przygotowujemy, co zrobić, aby, aby po prostu ten wyzwalacz zewnętrzny, zewnętrzny nie zareagował, nie, nie inaczej, żeby ten zewnętrzny wyzwalacz był czymś, na czym ta osoba, z czym sobie ta osoba poradzi. Uczymy przede wszystkim żyć obok alkoholu, obok alkoholu, tak? Bo to jest bardzo ważne, że idąc do sklepu ta osoba na przykład po bułki e, będzie chciała zrobić zakupy tylko bezalkoholowe, ale za tą ekspedientką jest ten alkohol niestety. I ważne jest, aby w momencie osoby uzależnionej w tym życiu doszło do tego momentu, że ona nie chce kupić tego alkoholu. Bo to jest bardzo ważne, czyli życie obok alkoholu.
I to jest clue. Ja bardzo panu dziękuję za rozmowę. Jeszcze chciałabym tylko zapytać, jak długo jesteście w Świętokrzyskim i jak wiele lat zajmujecie się właśnie taką, a nie inną materią?
Nasi, nasi terapeuci mają wieloletnie doświadczenie w pracy jako terapeuci osób uzależnionych od alkoholu, a jesteśmy na województwie świętokrzyskim na rynku od dwa tysiące osiemnastego roku. Jesteśmy świeżym ośrodkiem, mamy nowoczesny program terapii i serdecznie zapraszamy na naszą stronę nasza myślnik terapia kropka p l. W załączniku blog mamy masę artykułów, jak rozmawiać z osobą uzależnioną, co zrobić, aby osobę przekonać do tej pierwszej rozmowy z terapeutą. Serdecznie zapraszamy. Myślę, że tam wiele osób znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Bardzo panu dziękuję. Przypominam państwu, że dzisiaj w naszym studiu gościliśmy ośrodek leczenia Nasz Zapał. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Nie piętnuj, pomóż. Kampania finansowana z budżetu gminy Ostrowiec Świętokrzyski ze środków Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Rekord. Radio Świętokrzyskie.